W najbliższym odcinku. Niemal każdy żołnierz jest sportowcem, ale nie każdy może pochwalić się takimi wynikami jak ci, którzy przybyli na galę sportu wojskowego. Po wycieńczających treningach i morderczych startach przyszedł czas odebrania zasłużonych odznaczeń. Czym zajmują się aktualnie polscy inżynierowie i naukowcy z branży wojskowej? Jakie wymagania postawi im wojsko? Jak będzie przebiegać modernizacja sił zbrojnych oraz konsolidacja przemysłu? To pytania, jakie stawiano w czasie tegorocznej konferencji Dni Przemysłu.